Witajcie w drugim odcinku z cyklu Twoje Car Audio. W dzisiejszym odcinku, jak to mówią starzy Indianie, no bass, no fun, czyli porozmawiamy o subwooferach. Zapraszam serdecznie. No dobrze, jak widzicie, tych subwooferów dookoła mnie nie jest mało. Każdy z nich to inna sztuka, każdy co innego z sobą prezentuje. Jak widzicie, tak Wam chciałem na samym początku pokazać, jest tego mnogo, a to jest tak naprawdę tylko promil w tym, co możecie sobie wymyślić, jeżeli chodzi o zakup subwoofera dla siebie. I teraz chciałbym Wam pomóc, tak jak w pierwszej części chciałem Wam pomóc w doborze zestawu głośnikowego przedniego, tylnego, tak tutaj będę się starał pomóc Wam w doborze subwoofera. Znowu jakby robię to troszeczkę od środka, bo miałem zacząć od źródła, zacząłem od głośników systemowych, a teraz robię bas, dlatego że w zasadzie kontynuujmy dalej serię głośników, czyli oprócz głośników systemowych przednich, centralnego i tylnych lub ewentualnie tylnych efektowych w samochodach mamy również głośniki niskotonowe. Tak zwane subwoofery, głośniki niskotonowe. I teraz chciałbym Wam pomóc w doborze odpowiedniego głośnika niskotonowego i ewentualnie wzmacniacza do niego, dlatego że generalnie zasada jest w Polsce przynajmniej następująca, tak jak powiedziałem na początku, no bass, no fun. Czyli jak nie ma subwoofera w samochodzie, to nie ma muzyki. I ja się z tym trochę zgadzam, znaczy może nawet nie trochę, tylko zgadzam się z tym, dlatego że system bez umieszczenia subwoofera w samochodzie jest zawsze ułomny. Zawsze jest pozbawiony tych niskich częstotliwości, które wprowadzają fajne ciepło do brzmienia, które uzupełniają ten zakres muzyczny częstotliwości, którego nie uzupełnią Wam głośniki z przodu, choćbyście nie wiem jak te drzwi zrobili na beton, to i tak zawsze będzie, to nie będzie pasmo subwooferowe, to nie będą częstotliwości z subwoofera. Żeby Wam pomóc dobrać subwoofer do Waszego samochodu, do Waszych preferencji, to trzeba kilka rzeczy sobie wytłumaczyć i opowiedzieć o samych subwooferach. Więc pokrótce wytłumaczę, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o rozmiary subwooferów, mamy zasadniczo wielkości od 6 cali, bo podaje się w calach, czyli to jest 6 cali, to jest tam 16,5 cm. Potem mamy 8 cali, to jest 20, to jest jej reprezentant. Mamy 10 cali, 25 cm, mamy 12 cali, to jest 30 cm i tutaj jest 15 cali Raptor Car Powera, to jest 15-calowy głośnik. Czyli teraz mamy rozmiary. Oczywiście są możliwości włożenia jeszcze większych głośników, ale to już w SPL systemach, które służą do tego, żeby łeb urwać, a my takich generalnie nie montujemy, więc o nich nie będę opowiadał. Będę opowiadał o tym, z czego powinna się składać prawdziwa muzyka, a nie ciśnienie rozwalające bębenki. Czyli mamy rozmiary. Potem mamy zasady co do konstrukcji samego głośnika, czyli mamy płaskie, tak jak tu widzicie, one są przeznaczone do ciasnych skrzynek. Ta ich konstrukcja jest dużo płytsza niż normalnego głośnika. Tu macie porównanie, na przykład głośnik z konstrukcją głęboką, tu jest średnia, a tu jest płytka i tu też jest płytka.
Dlaczego wymyślono takie głośniki? No dlatego, że w samochodach jest coraz mniej miejsca, coraz rzadziej chcemy mieć skrzynkę dodatkową w bagażniku wolno stojącą, taka jak tu stoi obok mnie, więc zabudowujemy te głośniki basowe w ciasnych skrzynkach, w ciasnych kubaturach i dlatego też one są dużo płaszcze, bo można też je położyć na przykład w podłodze bagażnika. Nawet Helix ma tak, że ma tutaj śrubę, która służy do połączenia konstrukcji tylnej ściany skrzynki z głośnikiem. Także konstrukcja ma znaczenie w zależności od tego, gdzie chcecie ten głośnik umieścić i jakie macie problemy instalacyjne z miejscem umieszczenia tego głośnika. Czyli najpierw się musicie zastanowić, jaką wielkość subwoofera sobie wybierzecie, potem się zastanówcie, ile macie miejsca na sam subwoofer, na jego konstrukcję wewnętrzną i na skrzynkę, która jest Wam potrzebna. Jak doszliśmy do skrzynki, to teraz musimy sobie wytłumaczyć, po co te skrzynki w ogóle są. Bo obok mnie stoi skrzynka bas refleksowa, czyli jest zamontowany głośnik, akurat w tej skrzynce Matcha zamontowany jest głośnik pod spodem, tutaj z tyłu i macie tutaj port. Na dole jest port. To są skrzynki zamknięte, typowe skrzynki zamknięte i często w tych skrzynkach też znajduje się tutaj z przodu port. Takie skrzynki znacie bardzo dobrze ze stojących skrzynek w bagażnikach. Ale po co te skrzynki są tak naprawdę? O co tu chodzi? Dlaczego te skrzynki wymyślono? Więc musimy sobie wytłumaczyć jedną bardzo prostą sprawę. Powiedzmy, weźmy sobie ten głośniczek. Mamy głośnik, on ma przednią część membrany, która wypycha powietrze w ruchu samej membrany do przodu, czyli tworzy dynamiczną falę, która jest przez Was odbierana jako ruch powietrza, czyli tak naprawdę jako dźwięk. Ale mamy też tylną część membrany, czyli ta tylna część membrany rusza się dokładnie z taką samą dynamiką i mocą, tylko w drugą stronę wracając z powrotem. Czyli cewka wypycha membranę do przodu, a potem cofa ją z powrotem do tyłu. I teraz dlaczego jest potrzebna skrzynka? Skrzynka potrzebna jest dlatego, że my nie chcemy, żeby te dwie części membran się zobaczyły. Czyli żeby ta tylna część membrany i przednia część membrany nie miały wspólnego pomieszczenia. Dlatego, że ta fala powietrzna, która biegnie z tyłu membrany, będzie niwelować tę falę powietrzną, którą tworzy przednia część membrany. Dlatego wymyślono skrzynki. Najprostszą skrzynką jest skrzynka zamknięta, czyli jest to skrzynka, w której przykręcamy głośnik, w środku jest zamknięta ilość powietrza, kubatura. W tej kubaturze tworzy się taka delikatna poduszka powietrzna, ale generalnie w zamkniętej skrzynce to, co dzieje się z tyłu za tylną częścią membrany, nie jest widziane przez przednią część membrany, no bo jest zamknięte w skrzynce, więc nie ma szansy, żeby te dwie fale powietrzne się zobaczyły. Plus takiej skrzynki, plus jest taki, że ona jest mała, czyli jest dużo mniejsza litrażowo niż standardowa skrzynka bas refleksowa. Jest też troszkę inny bas, to musicie wiedzieć, czyli bas takiej skrzynki zamkniętej będzie bardziej impulsowy, bardziej kickowy, nie będzie schodził tak nisko jak w skrzynce otwartej, ale będzie ten bas bardziej kontrolowany, bo ten głośnik przytrzymywany przez tą poduszkę powietrzną nie będzie pracował dosyć swobodnie, będzie kontrolowany i będzie ten bas taki bardzo fajny w punkt.
W tej chwili generalnie się stosuje tych skrzynek znacznie więcej niż kiedyś. Dlaczego? Dlatego, że głośniki też mają znacznie lepszą konstrukcję, są znacznie lepsze wzmacniacze, więc te skrzynki zamknięte się bardziej przyjmują. Potrzebują mniej miejsca w samochodzie, więc można je łatwiej ten subwoofer w samochodzie upakować. Ale jest też minus. Minus jest taki, że tak jak mówiłem, nie schodzą niżej takie skrzynki niż bas refleksowe. Drugie, musimy więcej wymagać od wzmacniacza, czyli wzmacniacz podłączony do skrzynki zamkniętej z głośnikiem musi mieć jakby większą przejąć kontrolę nad tym głośnikiem, musi mieć więcej mocy dostarczonej do głośnika, bo będzie musiał też walczyć z tą poduszką powietrzną, która tam się dzieje za skrzynką, znaczy w środku skrzynki. Więc to musicie wiedzieć, że na pewno wkładając do skrzynki dostaniecie bardziej impulsowy bas, macie mniejszą skrzynkę, mniej miejsca na tą skrzynkę, ale musicie mieć mocniejszy wzmacniacz niż w przypadku skrzynki otwartej. Co się dzieje w skrzynce otwartej? Dlaczego jest skrzynka otwarta? No zasada jest dokładnie taka sama. Czyli nie chcemy, żeby przednia część membrany zobaczyła tylną część membrany. Nic się nie zmienia. Natomiast ten port, który widzicie z przodu, ma swoje parametry. Ma swoją średnicę, długość, ilość powietrza, która jest umieszczona w tym porcie do przepchnięcia przez powietrze z tyłu skrzynki. Dlaczego to jest tak ważne? Dlatego, że zasada jest dokładnie taka sama, jak powiedziałem przy skrzynce zamkniętej, czyli skrzynka otwarta powoduje, że ta tylna część membrany z przednią częścią membrany to już nie jest tak, że zamykamy tą tylną część membrany w skrzynce, tylko wykorzystujemy tą tylną część membrany jako aktywny głośnik. Dlaczego to możemy zrobić? No dlatego, że jeżeli to powietrze przez membranę tylną jest tłoczone do środka skrzynki, to regulując objętością powietrza w tym porcie, czyli jego długością i szerokością i średnicą, możemy spowodować, że opóźnimy to powietrze w ten sposób, że wylatujące z przodu powietrze z portu będzie dokładnie sfazowane z ruchem membrany. Bardzo łatwo to można sprawdzić, czy macie dobrze policzony port, czy jest źle policzony port. Przymocujcie sobie tutaj na wyjściu z portu jakąś, powiedzmy, wstążkę. Puśćcie sobie jednostajną częstotliwość, powiedzmy dosyć niską, 40 Hz, 30 i zobaczycie, że w momencie, kiedy głośnik się wysuwa, ta wstążka w porcie powinna Wam podskoczyć. Czyli powinno wyjść powietrze z portu w tym samym czasie, co wychodzi powietrze z membrany. W tym momencie tak jakby odzyskujemy znacznie więcej dynamiki głośnika, bo tak naprawdę pracujemy dwoma częściami tego głośnika. Mało tego, regulując tym portem, możemy się skupić na konkretnej częstotliwości, razem ze skrzynką oczywiście. Dlaczego? Dlatego, że możemy sobie ustawić na przykład, co my chcemy osiągnąć tym portem, jaką częstotliwość tym portem chcemy podbić. Dlatego się mówi o tym, że stroi się całą skrzynkę pod głośnik, tak? Czyli na przykład skupiamy się na jakiejś konkretnej częstotliwości, wtedy dana skrzynka musi mieć dany litraż, port musi mieć daną długość i średnicę. Wtedy łapiemy jakąś konkretną częstotliwość i możemy ją podnieść na przykład o tą granicę 3 dB.
Ale najważniejsze jest to, że skuteczność takiej skrzynki jest znacznie wyższa niż skrzynki zamkniętej. Nie potrzebujecie tak mocnego wzmacniacza, bo wzmacniacz może być słabszy, no bo wiadomo, że głośnik nie jest zamknięty w tej poduszce z tyłu w skrzynce, ale potrzebujecie większego litrażu. Zawsze skrzynka bas refleksowa będzie dla tego samego głośnika większa niż skrzynka zamknięta. Jeszcze jedna ważna uwaga, nie wszystkie głośniki nadają się do skrzynek otwartych, nie wszystkie nadają się do skrzynek zamkniętych, mają swoje preferencje. Znajdźcie na opakowaniu bądź w instrukcji dokładne parametry. Już w tej chwili w zasadzie 100% chyba producentów głośników basowych podaje dokładne parametry skrzynek w swoich instrukcjach, czyli do zamkniętej skrzynki potrzebujemy na przykład 14 litrów, do otwartej 25, port o takiej średnicy, takiej długości podbije Wam częstotliwość na przykład 34 Hz do 3 dB. I to jest napisane w instrukcji i to możecie sobie znaleźć. I najczęstszy błąd, jaki ja widzę, to jest stosowanie głośników, które wolą być w skrzynce otwartej albo zamkniętej na odwrót. Albo montowanie głośników do przypadkowych skrzynek. Totalnie po prostu z tyłka dopasowane. Mam taką skrzynkę, mam taki głośnik, dokręcam i będzie chodzić. Nie będzie, bo ten głośnik potrzebuje konkretnego litrażu tych skrzynek. On został policzony. Mamy coś takiego jak parametry Thiela-Smalla. One też się często znajdują w instrukcjach albo na stronach technicznych producentów i możecie sobie policzyć własną skrzynkę. Są do tego programy do liczenia skrzynek. Możecie nawet do tego wykorzystać sztuczną inteligencję już w tej chwili. <laughs> Wprowadźcie sobie parametry Thiela-Smalla głośnika, częstotliwość portu, strojenia i on Wam policzy skrzynkę bez problemu. Bo to już widziałem, że klienci mi tak odpowiadali, że tak sobie radzili. Więc nawet tak to można zrobić. Więc mamy skrzynkę zamkniętą i bas reflex. Dwie skrzynki najczęściej używane i myślę, że wytłumaczyłem Wam różnicę, jakie są między nimi. Jeżeli chodzi o sam bas, jaki jest skrzynki bas refleksowej, to on nie będzie tak impulsowy, on będzie troszkę dłuższy, troszkę może przesadne słowo, bardziej rozwleczony, ale musicie lubić taki bas, żeby on był większym takim ruchem powietrza w samochodzie, większym ciśnieniem akustycznym i ciężej jest taką skrzynkę zestroić z samochodem. Bo pamiętajcie o jednej bardzo ważnej rzeczy, której często się zapomina, nikt o tym nie mówi. Skrzynka basowa włożona do samochodu, to tak naprawdę samochód staje się kolejną skrzynką basową. Rozumiecie, o co mi chodzi, że jak wkładacie skrzynkę do bagażnika, załóżmy, niech to będzie samochód sedan, to ten bagażnik staje się kolejną skrzynką, bo ten bas musi przez tą drugą skrzynkę dostać się do Was. Więc łatwiej jest na przykład zestroić skrzynkę bas refleksową w samochodzie sedan, ale już troszkę ciężej w samochodzie kombi, no bo musimy bardziej dokładnie ją zestroić. To są już rzeczy bardzo techniczne. Mogę zrobić o tym kolejny film, ale w tym skupimy się na tym, jak wybrać swój własny głośnik. Więc mamy dwa rodzaje skrzynek. Jest jeszcze kolejny punkt, o którym muszę Wam powiedzieć. Są jeszcze instalacje IB, czyli Infinity Baffle. O co tutaj chodzi? Najczęstsze to są teraz instalacje spotykane w samochodach instalacjami high-endowymi, bezkompromisowymi. No, dlaczego zaraz powiem. Albo są to w samochodach fabrycznych. Bardzo często zobaczycie coś takiego, że będziecie mieć, nie wiem, taki głośniczek ósemkę Mały, na przykład w Maserati, na przykład w Range Roverze, już w tej chwili w Mercedesach nawet, których są subwoofery. On jest montowany z tyłu w boczku, ma taką malusieńką skrzynkę i wyprowadzenie z tyłu za głośnikiem takiej rureczki, rureczka do nadkola i to ucieka na zewnątrz samochodu. O co tu chodzi? Chodzi o to dokładnie to samo, co przy skrzynkach. Nie chcemy, żeby przednia część membrany zobaczyła tylną część membrany, czyli to powietrze odprowadzamy na zewnątrz auta, wtedy cały samochód staje się naszą przegrodą. Czyli one się nigdy nie zobaczą, bo ta część membrany jest zamknięta wewnątrz samochodu, w swojej zamkniętej kubaturze, a ta część membrany dmucha nam na zewnątrz za nadkole. W ten sposób możemy tanim głośnikiem, ma jakby słabą konstrukcją, niedużą mocą, zejść częstotliwościami niżej, jeżeli chodzi o strojenie głośnika, bo mamy IB. IB też stosują, tak jak mówię, w samochodach zawodniczych, w samochodach sound quality, takich, które mają bezkompromisowe konstrukcje. Wtedy stosuje się najczęściej 15 w Infinity Baffle w bagażniku. Dlaczego to są bezkompromisowe? Dlatego, że musimy w bagażniku wyciąć otwór na odprowadzenie powietrza z tej membrany. Najczęściej się obraca ten głośnik do góry nogami. Przykręcacie, teraz Ania Wam pokaże slajdy, przykręcacie sobie tą część membrany do bagażnika, w bagażniku robicie otwór na szerokość tej membrany, wyprowadzacie ją na zewnątrz, macie jedną dziurę w samochodzie, ale najczęściej musicie zrobić jeszcze drugą. Dlaczego? Dlatego, że jak wykorzystujecie tą konstrukcję dużej membrany głośnika, to on będzie grał bardzo nisko, ale nie będzie uzupełniał pasma powiedzmy między 45 a 65 Hz. Więc to pasmo najczęściej w takich instalacjach wykorzystuje się front subem. Jest subwoofer przedni, najczęściej są to 20, 25, szybkie subwoofery do małych zabudów i montuje się je w nogach. Czyli widzicie takie sytuacje, że macie 16 w drzwiach albo w kick panelu z przodu, jest na ścianie grodziowej 20, 25 w ciasnej zabudowie i z tyłu bagażniku IB 15 cali, które Wam odtwarza najniższą częstotliwość i to wszystko jest zgrane ze sobą. Także to są już takie bardzo zaawansowane instalacje i tam pojawia się montaż IB. No albo w tanich systemach samochodowych, gdzie te IB ma nadrobić mizerność głośnika i mizerność wzmacniacza, ale najczęściej się to nie udaje, bo tylko jest taka efekciarskość tego basu, że on tam nisko schodzi, ale jest totalnie poza kontrolą. I tak najczęściej jest w systemach fabrycznych, że te subwoofery uciekają i nie potrafią zagrać dynamicznie i głośno. Także mamy te trzy rodzaje zabudów. Teraz jeżeli chodzi o różnicę w samych głośnikach, to Wam powiedziałem konstrukcyjnie. Ale musicie też wiedzieć o tym, że na przykład to jest głośnik, który ma 750 W w RMS-ie i kosztuje 1300 zł, a to jest głośnik, który ma 750 W w RMS-ie i kosztuje 2000 zł. A to jest głośnik, który ma 500 W w RMS-ie i kosztuje 4000 zł, tak? Morel. A to jest na przykład głośniczek, który kosztuje 700 zł, a ten kosztuje 800 zł. No i o co tu chodzi? Który głośnik sobie wybrać? Musicie pogodzić z budżetem. Tak jak Wam mówiłem, przy systemach trójdrożny, dwudrożny z przodu, znowu wracamy do tego samego. Jeżeli macie jakiś budżet, to musicie go podzielić pomiędzy swoje strefy głośnikowe, wzmacniaczowe i jakoś tym budżetem dysponować. Jeżeli stać Was na to, żeby sytuacja była bezkompromisowa i instalacja bezkompromisowa w samochodzie, to montujemy subwoofery jakościowe, tak jak ten Morel za 4000 zł.
Czym się będzie to różnić? No przede wszystkim mocą będą się różnić te głośniki basowe, bo im mocniejszy, tym będzie potrzebował większego, mocniejszego wzmacniacza i też będzie drożał, aczkolwiek bardzo łatwo jest zrobić głośnik bardzo mocny, ale słaby jakościowo. Bardzo trudno jest zrobić głośnik mocny i dobry jakościowo. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli głośnik ma dużo watów w RMS-ie, to wtedy nie chce się zbytnio ruszać, jak jest słaby sygnał doprowadzony do niego, tak? Czyli ta membrana generalnie ona fajnie uderzy, jak będzie mocno, ale my byśmy chcieli, żeby ona też fajnie grała, jak jest cicho, ciszej. Więc na przykład te wszystkie głośniki jakościowo mają bardzo skomplikowane zawieszenie, układy magnetyczne, szerokie cewki itd., itd., o dużych średnicach, po to, żeby ten głośnik potrafił grać i w jednym, i w drugim wyborze przez Was, czyli jak jest cicho, jest fajnie i jak jest głośno, to jest fajnie. Wtedy ten głośnik musi już mieć bardziej zaawansowaną konstrukcję i musi być też droższy. Jakość basu to też ma znaczenie. Bas jeden nie jest równy drugiemu basowi. Albo idziecie tylko w ciśnienie akustyczne i chcecie po prostu poczuć na plecach kopa albo wiatr w uszach, albo naprawdę szukacie bardzo fajnego przejścia na basie i kontrolowania tego basu, to wtedy idziecie w bas jakościowy i wtedy musicie wydać więcej. Generalnie bardzo fajnie grające basy to są już od kwoty powiedzmy 1500 zł za głośnik basowy w górę, to są już naprawdę bardzo fajne głośniczki jakościowo przy wyższych mocach. Przy niższych mocach sprawdzają się głośniki już nawet tam powiedzmy 800 zł w 300 W w RMS-ie. Taki głośniczek na przykład jak ten Helixa w granicach 800 zł, 300 W w RMS-ie i spokojnie sobie radzi w każdej wielkości aucie. Oczywiście, jeżeli chcecie mieć większe ciśnienie akustyczne, to musicie dodać albo więcej głośników, albo mocniejszy głośnik. Było takie stare powiedzenie, dwa to zawsze lepiej niż jeden. W przypadku subwooferów to też się często zdarza. Czyli łatwo jest powiedzieć subwoofer jeszcze raz, zrobić jeszcze jedną skrzynkę, mieć większe ciśnienie akustyczne. Pamiętajcie o tych parametrach głośnika. Bardzo często robicie też taki błąd. Głośnik głośnikowi nierówny. Jeśli macie na przykład głośnik 500 W w RMS-ie i drugi 500 W w RMS-ie, to one mogą być różne, jeżeli chodzi o moc, którą Wy poczujecie w samochodzie. Jest coś takiego jak parametr skuteczność głośnika. Przerzucam Was do materiału o głośnikach, który popełniłem, tu macie linka. Tam macie dokładnie opisane, o co chodzi, ale uważajcie na skuteczność. Na pudełku jest skuteczność. Głośnik, który ma wyższą skuteczność, przy tej samej mocy da Wam większe poczucie głośności wewnątrz auta, większe ciśnienie akustyczne. Skok głośnika jest bardzo ważny, basowego. Też ten parametr jest podawany. Im większy skok membrany, tym większy ruch powietrza i będziecie w stanie odczuć większą dynamikę ruchu membrany. To wszystko musicie wiedzieć, zanim będziecie wybierać ten głośnik. Nie wybierajcie na pałę, bo ktoś na forum napisał, że jest fajny. To Wy macie decydować, który Wam się podoba. Fajnie, jakbyście przyjeżdżali do specjalistów, którzy zajmują się takimi montażami jak my i porozmawiali z nimi po prostu. Jaki lubicie bas, czego słuchacie. Oni Was naprowadzą podczas rozmowy na to, jaki głośnik może Wam co zagwarantować, bo jest mnóstwo, jak widzicie, tych detali w samych wzmacniaczach.
które powodują, że ten głośnik będzie zupełnie inny. Tak jak jest mnóstwo producentów, tak jak jest mnóstwo konstrukcji rodzajów głośników, każdy będzie grał inaczej. Trzeba trafić do waszego upodobania. Trzeba mniej więcej dogadać się z wami, czego szukacie. Więc wtedy łatwiej jest ten głośnik basowy dla was wybrać. Więc raczej bym nie polecał takiego wyboru głośnika na zasadzie, bo znajomy powiedział, że też będzie zadowolony z tego głośnika, a wy nie musicie być z tego zadowoleni. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, o której bardzo często zapominacie, są wzmacniacze do basu. Słuchajcie, to nie jest tak, że kupicie sobie głośnik basowy, tak jak przy głośnikach przednich, o których wam mówiłem, że jak kupicie sobie głośnik basowy za 2000 zł, a potem kupicie sobie wzmacniacz za 500 zł, na którym będzie napisane 1500 W, to będzie fajnie. Od elektroniki bardzo dużo zależy, nawet bym powiedział więcej niż od samego głośnika, bo to elektronika dostarcza paliwo do tego, żeby ten głośnik się poruszył. I to, jak ten wzmacniacz będzie sobie radził, jaką będzie miał jakość sygnału doprowadzonego do głośnika, jak będzie go w stanie kontrolować, to od tego zależy, jak ten głośnik będzie potem grał. Takie duety, głośnik za 2,5 tysiąca i wzmacniacz za 600 zł widzę co chwilę. I nie wiem, dlaczego tak jest, tak jak powiedziałem przy przednich głośnikach, że wszyscy się skupiają na głośnikach. Najdroższe głośniki, najtańsze wzmacniacze. Dokładnie na odwrót. Zapewnijcie sobie bardzo dobry wzmacniacz i do niego dołączcie sobie głośnik. Oczywiście to, żeby nie był jakiś tam paskudny ten głośnik, ale on nie musi być aż tak drogi, ale da sobie radę. Czyli ten zestaw musi do siebie pasować. To nie może być przypadek, to nie może być po prostu, że to zabrało mi całą kasę na bas, więc tutaj wydałem najmniej jak mogłem, bo chciałem mieć fajny bas. Nie będzie tego fajnego basu, to Wam gwarantuję. Ciężko to będzie ze sobą połączyć, żeby wykorzystać z tego głośnika jego potencjał, dodając mu słabą elektronikę. Są parametry wzmacniaczy, o których opowiadałem przy okazji głośników i mocy wzmacniaczy, linkuję. I tam możecie sobie sprawdzić, na co zwracajcie uwagę w wzmacniaczach, jeżeli chodzi o dopasowanie ich do głośników. Przede wszystkim jedna ważna rzecz, którą tu jeszcze powiem, żeby wzmacniacz nie był słabszy niż głośnik, najlepiej, żeby był mocniejszy niż głośnik i żeby był tak wysterowany, żeby on pracował w swoich parametrach czułości tak, żebyście nie wykorzystywali jego pełnego potencjału. Czyli na przykład mamy głośniczek 500 W w RMS-ie, bierzemy sobie wzmacniacz 600, 750 i wysterujemy w tak, żeby głośnik dostał te niecałe 500 W w RMS-ie, ale ten wzmacniacz będzie pracował w swoim miejscu komfortu, tak, z całej swojej elektroniki, przetwornicy w środku i tak dalej. Więc to jest bardzo ważne, żebyście o tym pamiętali. Montaż samych głośników basowych, oprócz skrzynek, to może być też wnęka z włókna szklanego. O tym też pamiętajcie, dobrze wyliczajcie sobie pojemności tych obudów. Bardzo często widzę, że ktoś bierze głośnik, robi jakąś piękną obudowę w boczku bagażnika, a potem wciska tam głośnik i nie pamięta o tym, żeby zapewnić mu kubaturę powietrza za głośnikiem. I jeden bardzo ważny aspekt, o którym musicie pamiętać.
Obudowy, które są podawane w parametrach głośników, to jest obudowa netto, bez pojemności głośnika, bez pojemności, którą zawiera głośnik. Jak macie skrzynkę, powiedzmy, podaną 15 litrów i chcecie włożyć do tej skrzynki taki głośnik, to musicie te 2 litry tą skrzynkę zwiększyć, bo ten głośnik zabiera tą objętość, czyli jego powierzchnia zabiera Wam to powietrze z tyłu. Więc pamiętajcie o tym, to jest netto, czyli dokładamy pojemność magnesu całej obudowy głośnika, żeby zwiększyć skrzynkę. Tak samo jest ze skrzynkami typu Bass Reflex. Też musicie tą objętość tej skrzynki sobie policzyć, żeby była większa. Przy skrzynkach zamkniętych ten litraż jest dużo bardziej skrupulatnie dobrany, bardziej musicie uważać na różnicę w pojemności, powiedzmy 2 litry w tą, 2 litry w tą. Przy bas refleksowych jest to troszkę bardziej płynne, tam możemy te 2-3 litry się pomylić i nie będzie takiej strasznej straty. Jeszcze jedna sprawa, w przypadku skrzynek zamkniętych. Generalnie można tą pojemnością jeszcze troszkę powalczyć i ją zwiększyć w ten sposób, że wkładamy do środka wełnę owczą. Ona zwalnia ruch powietrza wewnątrz skrzynki i pozornie zwiększa jej objętość, czyli głośnik teoretycznie widzi tam 1,5 litra na skrzynce 20-litrowej więcej. Więc to też możecie sobie tak zrobić, że jak macie jakąś ciasną skrzynkę i nie macie już więcej miejsca, a brakuje Wam 2 litry, to zrobić, żeby tam ta wełna owcza się pojawiła. Uważajcie, jedną bardzo ważną rzecz przy wełnie owczej, jak ją wciskacie. Mam. Tu jest na przykład JL Audio, głośniczek 25 i on ma z tyłu otwór wentylacyjny. Tu rusza się powietrze, wentylując cewkę w środku. Nie zapychajcie tych otworów ani skrzynką, która tu dochodzi i go dusi, ani wełną, która mogłaby tu wpaść i przyblokować ten port. Dlatego, że on chłodzi cewkę, on ma za zadanie wzbudzić tutaj ruch. Więc jak go zadusicie, to zadusicie głośnik, spalicie cewkę, możecie go uszkodzić. Pamiętajcie, bo to jest bardzo ważna sprawa, kilka takich przypadków już tutaj miałem, że tak się właśnie stało. Nawet moi chłopcy jeden głośnik tak udusili, wciskając tam wełnę owczą przez przypadek. Znaczy nie mocując do głośnika, i tam się wciągnęła, więc uważajcie na to. I jeszcze jedna rzecz, regulacja. W naszych realizacjach mamy konduktory, mamy sterowniki URC1, one są podłączane bezpośrednio do procesorów, są też takie sterowniki na wyposażeniu wzmacniaczy basowych. Pamiętajcie o tym, że bas generalnie bywa różnie w różnych kawałkach nagrany. Generalnie jest niby tak, że jak masz bas dobrze zestrojony, to nie powinieneś nim regulować, ale wcale tak nie jest. Kawałki są bardzo różne, bas na tych kawałkach jest bardzo różny i regulacja się przydaje. Także jak montujecie sobie wzmacniacz basowy, zwróćcie na to uwagę, żeby był ze sterownikiem, dodajcie sobie sterownik, bo będziecie wtedy w stanie regulować tym basem. A jak macie procesor, to macie sterowniki podłączane do procesora, są dużo dokładniejsze niż sterowniki dodawane do wzmacniaczy, bo tam jest taki skok, nagle znika bas, a tutaj ta regulacja jest bardzo płynna. Także to też sterowanie jest bardzo ważne, na to musicie uważać.
Uważajcie na bas, jeżeli chodzi o używane głośniki. O ile przy głośnikach 16, 15, 13,5 cm zestawach to używane to jeszcze spoko w miarę. O tyle w basie kupowanie używek to jest strzelenie sobie w kolano, dlatego że bardzo często te głośniki są po naprawach średnio jakościowo zrobionych i trafiają potem do nas kolejny raz, się uszkadzają po montażu. Jak klienci przywożą, więc używane nie polecam totalnie. Pozbędziemy się takiego mitu. Pamiętajcie, że głośniki są jedno- i dwucewkowe. Jednocewkowy głośnik i dwucewkowy głośnik gra dokładnie tak samo, niczym się nie różni, jest to tylko różnica konstrukcyjna, w zależności od tego, jaki macie wzmacniacz, jaką macie konstrukcję wzmacniacza, jak możecie go wykorzystać. O co chodzi? Gdybyśmy mieli na przykład ten głośnik JL Audio i on to jest jednocewkowy, czteroomowy, ma jedną cewkę, 4 ohmy. Gdyby ten głośnik miał dwie cewki dwuomowe, tu byłaby druga cewka dwuomowa, dwa razy wejście, to on Wam daje tylko możliwości konfiguracyjne, czyli możemy sobie podłączyć dwa kanały osobne ze wzmacniacza, który może być obciążony impedancją 2 ohm, albo możemy z tych dwóch cewek podłączając je zrobić 4 ohmy albo 1 ohm, czyli obciążyć wzmacniacz mniejszą impedancją. To jest tylko kwestia konstrukcyjna wzmacniacza, żeby Wam było łatwiej konfigurować, znaczy głośnika, żeby łatwiej było konfigurować wzmacniacz do tego głośnika. Niczym się nie różni brzmienie tego samego głośnika w wersji dwucewkowej i jednocewkowej, żeby była jasność. Pracują tak samo. To jest kwestia tylko tego, jak możecie wykorzystać podłączenie tych głośników. Bardzo często są konstrukcje na przykład 2 razy 4 ohm albo 2 razy 2 ohmy. Wtedy są delikatne zmiany w parametrach Thiela-Smalla oczywiście, bo jest troszkę inaczej ułożona, nawinięta cewka i masa się zmienia. Tam są delikatne różnice, ale to są bardziej w parametrach niż w samym brzmieniu głośnika. Membrana, układ drgający, wszystko jest to samo, skok jest ten sam, więc w zasadzie to jest ten sam głośnik, tylko ma inaczej nawiniętą cewkę po to, żeby Wam łatwiej było skonfigurować wzmacniacz, który macie przeznaczyć do głośnika. Czyli inaczej mówiąc, jeśli chcecie taniej wykorzystać wzmacniacz, szukajcie głośników, które mają cewkę 2 razy 2 ohm. Ustawicie sobie ją, połączycie w 1 ohm i wtedy z takiego wzmacniacza wyciśniecie znacznie więcej mocy, bo jak kupicie na przykład taki wzmacniacz 4-ohmowy jednocewkowy, no to już Wam ciężko będzie znaleźć wzmacniacz, który będzie dużo mocniejszy od tego głośnika w 4 ohmach. Więc na to uważajcie. Wybierając głośniki w tej chwili już w zasadzie zdecydowana większość głośników na rynku jest albo 2 razy 2 ohmy, czyli możecie ustawić w 4 i 1, albo możecie kupić jednocewkowy dwuomowy. Bardzo mało już jest w tej chwili jednocewkowych czteroomowych, bardziej w SQ, w tych lepszych jakościowo głośnikach, w tych tańszych rzadko się to w tej chwili stosuje, dlatego że producenci chcą, żebyście mieli możliwość wykorzystania wzmacniaczy w pełni, dlatego że przeszliśmy w tej chwili już w zasadzie w 80% na wzmacniacze cyfrowe. Dużo lepiej sobie radzą z impedancją 1-2 ohmy, stabilnie pracują, dostarczają bardzo fajną, kontrolowaną moc, jeśli to jest jakościowy wzmacniacz, więc to jest stąd ta zmiana konstrukcji głośników.
Tyle jeżeli chodzi o... Aha, jeszcze pamiętajcie, że jest Helix IKW, który zmienia dużo na rynku. Tu Wam zalinkuję film do IKW, do tych głośników, bo mają regulację masy drgającej. Nowość na rynku, to już kiedyś było w Infinity, w jeszcze jednym chyba głośniku, ale teraz w nowych głośnikach to jest chyba jedyny produkt na rynku, który to oferuje, czyli możecie sobie regulować tym głośnikiem, a jak to sobie zobaczcie w filmie, tego już tu nie będę mówił. A o konduktorze też jest film, też Wam zalinkuję tutaj, jakbyście chcieli poznać tajemnicę konduktora, jak go ustawiamy, to też taki popełniłem, tych filmów mamy już w tej chwili na YouTubie ponad 140, więc jest czym grzebać, jak czegoś szukacie, to wpisujcie hasła, a tam znajdziecie, że pewnie o tym nakręciłem film. Tyle jeżeli chodzi o subwoofery. Oczywiście jeśli macie pytania, to walcie jak w dym. <clears throat> No i pamiętajmy, że jest konkurs. Konkurs, czyli kolejna literka. Dzisiaj literka S jak Sabina. Z ukłonem dla mojej fryzjerki. <laughs> Pozdrawiam, Sabina. Więc zbierajcie literki. Pamiętajcie, jest do wygrania wasz zestaw marzeń, który my zasponsorujemy Wam. Jest apartament w Albanii, talon na apartament wart 10 tysięcy złotych. Są inne nagrody rzeczowe, prawie 40 tysięcy złotych dla Was przyszykowałem, żeby Wam to rozdać na live'ie, który będzie na koniec naszej serii. Także zbierajcie literki z poprzednich filmów, śledźcie nasze filmy, zbierajcie, ułóżcie z tych literek hasło, dajcie łapkę w górę na każdym z naszych filmów i dajcie tam komentarz, nawet taktyczny, nie ma znaczenia jaki. Żeby wygrać nagrodę, musicie dać łapkę, zrobić komentarz, zebrać hasło, zebrać literki, ułożyć hasło i wtedy startujecie do wygranej, a jest o co się bić. Prawie 40 tysięcy złotych w nagrodach. W następnym odcinku będziemy już rozmawiać o źródle sygnału w samochodzie. Gruby odcinek się nam szykuje, pewnie też będzie 30 minut. Sorry, ale sami chcieliście, żeby było dużo. Aha, i dziękuję bardzo za dobre słowa po ostatnim odcinku. Przyjął się, podoba się Wam, więc lecimy z koksem, będę Wam to tłumaczył. Jak macie pytania, żeby wejść jeszcze w głąb czegoś, a kilka fajnych pytań już tam było w komentarzu po poprzednim odcinku, gdzie na pewno zrobię o tym odcinki, między innymi o zasilaniu samochodu. Mamy nowoczesne alternatory, spadki zasilań, co z tym zrobić? Wracamy za kilka dni z materiałem o sygnale źródłowym w samochodzie. Do zobaczenia.